Jeśli ktoś kocha klocki Lego, kocha dobrą zabawę i zabawki, jest zaproszony do klubu przyjęć Europa w Gorzowie. Tutaj bardzo nietypowa wystawa. Co można zobaczyć?
Na wystawie można zobaczyć unikalne budowle i modele zbudowane właśnie z tych duńskich klocków, z klocków Lego. Prezentujemy różne światy tematyczne, począwszy od największej makiety miasta Lego City, na której jeżdżą kolejki. Sześć takich trakcji kolejowych zbudowaliśmy i sześć pociągów z wagonami przemierza to miasto. W tym mieście ukryte są także takie bardzo stare, unikalne zestawy, które liczą sobie już ponad trzydzieści, czterdzieści i nawet pięćdziesiąt lat. Są takie, jak ja to nazywam, perełki. Oprócz tego miasta Lego City także prezentacja unikalnych, bardzo ciekawych modeli z Gwiezdnych Wojen, o tematyce sagi Gwiezdne Wojny. Poza tym kilka takich modeli budowli, które zostały tak spontanicznie stworzone, nie tyle potrzeby wystawy, co po prostu, żeby sobie tak upuścić pasji. I, i, i te modele, takie figury, budowle tutaj też są, zaistniały. Poza tym e, zaprezentowaliśmy kilka, tak jak wspomniałem, różnych światów tematycznych, e, począwszy od pustyni, przez podwodne głębiny, e, skończywszy na podziemnych przestworzach takich e, kopalnia e, kryształów.
Gdyby miał pan wybrać z tych setek postaci budowli jedną ulubioną, co by to było?
E, to byłyby pociągi, wszystkie, wszystkie i każdy z osobna.